Witaj. Zaraz dowiesz się, co idzie w Twoją stronę przez następne 3 dni. To jest film bezterminowy, nieważne kiedy do Ciebie trafił, nieważne jaki masz znak zodiaku, tutaj jest Twoja wiadomość. Oczywiście pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje, a jeśli interesuje Cię czytanie prywatne, prognoza astrologiczna, amulet ochronny albo chcesz zapisać się na magiczne warsztaty wizualizacji i quantum jumping, kursy audio, to napisz do mnie wiadomość, mój adres mailowy jest w opisie. Dobrze, najpierw wylosuję numer anielski. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię przez następne 3 dni. Wow! <laughs> Słuchajcie, widzieliście to? To będzie ta karta i ta karta, czyli dwie energie z impetem po prostu się pojawiły. Może być intensywnie, może coś zburzyć status quo po to, żeby przynieść coś nowego, lepszego. No właśnie, zmiana 55, już to czułam z energii, która jest tutaj teraz w polu. Nadchodzi zmiana, która może trochę wszystko porozsypywać, ale po to, żebyś mógł, żebyś mogła poukładać to na nowo, w lepszy sposób, znaleźć lepsze rozwiązanie. Wow, no mówiłam, szczęśliwe zmiany, 7, 7, 7. Szczęśliwa zmiana, szczęśliwa transformacja. Może to najpierw przez chwilę wyglądać jak chaos, ale tak naprawdę to jest tutaj boska energia, która pokazuje Ci, jak możesz zmienić pewne sprawy, jakich zmian dokonać, żeby było w Twoim życiu lepiej i szczęśliwiej. Zaufaj w prowadzenie. Taka jest wiadomość z tych numerów anielskich. Szczęśliwe zmiany nadchodzą. I za chwilkę sprawdzę, co dokładnie może się wydarzyć. Będą karty, będą charmsy, a jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A jak jesteś moim subskrybentem, to masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. Warto śledzić kartę posty na moim kanale oraz moje social media. Dobrze, karty przetasowane. O, już proszę, już pierwsza karta idzie. Pierwszy przekaz.
I się tutaj okaże, jakie to zmiany mogą zajść, co może się wydarzyć. Ok. I pierwsza karta dla Ciebie. Uroczystości, przyjęcia, imprezy. Możesz też coś świętować, jeżeli nie wybierasz się na jakieś spotkanie, imprezę, to może być to takie wewnętrzne, domowe świętowanie. Bo właśnie te jakieś zmiany, przewroty powodują coś szczęśliwego. Więc miłe chwile. Czas na analizę, inne opcje. No właśnie, tak czuję, że ta analiza, zarówno umysłowa, jak i konsultacja z intuicją doprowadzą Cię do tych zmian, bo to jest coś, co płynie ze wszechświata do Ciebie i potrzebujesz to przepuścić przez siebie i będziesz wiedzieć dokładnie, co masz zrobić w końcu. Tutaj widzę właśnie taką energię, że wiele osób nie wiedziało, co ma zrobić, utknęło, nie mogło znaleźć rozwiązania i to rozwiązanie w końcu się pojawia i to świętujesz. Poprzez zmianę kierunku przychodzą zmiany na lepsze. Więc tutaj mamy mocne potwierdzenie tego, co czuję od początku czytania. Zmiana kierunku tutaj z tej karty też czuję, że nadchodzą podróże, mogą być planowane, a może już jedziesz, a może właśnie być coś takiego, że był plan jechać w jedno miejsce i nagle zmieniamy kierunek na drugie i to jest lepszy plan. Niektórzy będą zmieniać kierunek w swojej ścieżce zawodowej, więc dla każdego to będzie troszkę coś innego, ale te zmiany na pewno będą na lepsze, będą szczęśliwe. Zakup do domu, inwestycja w dom. Też tutaj te zmiany mogą przynieść wzrost finansowy. Może już jakieś zmiany wprowadzałeś, wprowadzałaś w swoją strategię finansową, zawodową i w końcu to przynosi szczęśliwe efekty. Będzie można spożytkować te pieniądze na jakąś super inwestycję do domu. Ktoś chowa się za maską. Tutaj zajdzie zmiana i dla wielu z Was wyjdzie na jaw, kto się chował za maską, kto udawał, kto kłamał, kto za plecami coś robił nieprzyjemnego. Tutaj mogą być takie sytuacje, które wychodzą na jaw, ale to jest tylko po to, żeby dokonała się zmiana w Twojej energii.
Bo funkcjonowanie z taką osobą w swoim polu no, blokowało Ci pewne sprawy. Też to może się tyczyć Ciebie. Może chowasz się za maską w jakichś sprawach i czas to zmienić, czas odsłonić karty, zdjąć maskę, powiedzieć, jak jest. To przyniesie szczęśliwe zmiany. Dalej. No właśnie, szczęście, zdrowie, moc, sukces, tak? Idziesz w tę stronę, świętujesz dobre rzeczy, ale właśnie dla tych, którzy jeszcze nie są w tej energii, wskazówka, zdejmij maskę, bądź bardziej autentyczny, autentyczna. Tutaj też widzę możliwość podróży do słonecznych miejsc, czy to teraz przez te 3 dni, a może te podróże są planowane. Nieoczekiwany wydatek może się pojawić, może to być właśnie ta inwestycja w dom, zakup do domu, ale to nawet jeśli jest nieoczekiwanie, to raczej będzie radosne, bo mamy obok kartę słońca, szczęście, zdrowie, moc, sukces. Więc zwłaszcza jeśli świętujesz sukces finansowy jakiś i są pieniądze, to nawet jeśli będzie ten dodatkowy wydatek, to Ty tego nie odczujesz. Zmiany, radość, krótki romans. No tutaj całe to czytanie krzyczy, że zmiany tego, co jest, przeprowadzanie zmian przynosi dobre rzeczy. Może też pojawić się krótki romans w Twoim życiu, ale dla niektórych mogą to być sprawy z osobami, które nie do końca wszystko pokazują, nie do końca są szczere. Także warto przemyśleć no, taką sytuację, w której jesteś. No tutaj raczej lekkie romanse, nie głębokie. Zobaczysz rozwiązanie problemu, miej oczy otwarte. To po prostu no, te 3 dni następne są pod znakiem szczęśliwych rozwiązań, szczęśliwych zmian, dzięki temu, że zobaczysz rozwiązanie problemu. Cudowne. I jeszcze jedna karta. Szczęśliwe życie rodzinne. Tutaj w sprawach rodzinnych jest dobrze, z partnerem, partnerką, dziećmi. Też dzieją się różne zmiany w dynamice rodzinnej, które powodują, że jest więcej szczęścia, radości. No tutaj może być uzdrowienie ważnych spraw rodzinnych również poprzez wprowadzenie jakichś zmian w tej dynamice rodzinnej czy w konkretnych relacjach, ustalenie nowych zasad, postawienie granic i też zdjęcie masek. Szczere rozmowy przyniosą dobre zmiany. Dobrze, to teraz jeszcze charmsy uzupełnią to czytanie. O, tak, czuję tutaj wilka.
Jest wilk, kochani, o właściwie tak to zrobię, jest wilk, także rodzina Cię wspiera, rodzina krwi, rodzina dusz, wychodzisz z trudnego okresu. No i mamy tutaj też szczere rozmowy prosto z serca, które wprowadzają zmiany. Głoś swoją prawdę, nie ukrywaj jej za maską, bo myślisz, że może przysporzy Ci kłopotów albo komuś się nie spodoba. Nieważne. Ty potrzebujesz żyć w zgodzie ze sobą, żeby nie autosabotować swojego życia. Idą do Ciebie pieniądze, to nam się pokazało, już tutaj wyczuwałam to, no zresztą mamy tą inwestycję w dom, więc tutaj są na to pieniądze. Tak, wychodzisz z trudnego okresu, to tutaj mamy mocno pokazane. Czujesz się też bardziej atrakcyjnie. Twoja energia rozkwita i też coś pięknego rozkwita w Twoim życiu. Może być, że z tego krótkiego romansu urodzi się coś szczęśliwego dalej dla niektórych, bo jest tutaj charm z bratniej duszy. Jeśli jesteś z osobą, która jest Twoją bratnią duszą, albo masz taką przyjaciółkę, takiego przyjaciela, to przez te 3 dni masz ogromne wsparcie od tej osoby. Wszechświat Cię chroni. Też te różne zmiany, zmiany kierunku są po to i dlatego, że Wszechświat przekierowuje Cię na najlepszą dla Ciebie drogę. Wszechświat ma szerszy ogląd na to, no, co się może dla Ciebie wydarzyć, tak? Dlatego warto zaufać w prowadzenie. Skorzystaj z mocy Księżyca, jeśli teraz, kiedy to oglądasz, jest nów pełnia, warto skorzystać z tej mocy, medytować, może zrobić jakiś bezpieczny rytuał, tak? Jeśli chcesz wiedzieć, jak korzystać z energii tranzytów astrologicznych, to zapraszam na moją kartę posty i zapraszam na moje social media, tam piszę o astrologii. Ten czas przywraca Ci nadzieję w to, że szczęśliwe zakończenie jest możliwe poprzez zmianę kierunku. Jest tutaj znak zodiaku, ważna osoba to waga, a wraz z wagą pokazują się też dwa inne znaki trygonu powietrza, czyli bliźnięta i wodnik. Litera T jako wskazówka dla Ciebie to może być inicjał, jakaś wiadomość, a może odpowiedź tak na jakieś Twoje pytanie. Poczuj, o co tutaj dla Ciebie chodzi. Dobrze, to teraz jeszcze zapytam Wszechświat, czego najbardziej potrzebujesz przez te 3 dni.
Co warto zrobić? O, mamy jedną kartę. Podziękuj sobie za wytrwałość. No właśnie, tutaj wiele osób wytrwale dążyło do jakiegoś ważnego celu i świętujesz albo jego spełnienie, albo właśnie to, że w końcu na przykład zmieniasz podejście, zmieniasz sposób robienia tego i to daje owoce i już widzisz, że będzie dawało ogromne. Jest wielka zmiana, wielki wzrost, bardzo dużo wysiłku, energii w to włożyłeś, włożyłaś, więc podziękuj sobie za wytrwałość, bo wdzięczność to najwyższa wibracja energetyczna razem z miłością i na tej fali im więcej wdzięczności praktykujesz, tym więcej szczęścia przyciągasz. Jeśli chcesz wiedzieć, jak skutecznie praktykować wdzięczność, to zostań do końca filmu, dowiesz się więcej. A teraz jeszcze wylosuję Twoje słowa mocy, potężne afirmacje, które jeśli powtarzasz je regularnie, to łączą Cię z Twoją wewnętrzną mocą. Tutaj na pewno to się przyda, żeby zdecydować się na te zmiany, bo nasze ego nie lubi zmian, nawet jakby były dobre, korzystne, to będzie usiłowało Cię zostawić w tym miejscu, gdzie jesteś, więc warto mieć moc, żeby wprowadzić dobre zmiany do swojego życia. O, proszę. <laughs> Mocne energie. Wiem, że jestem bezpieczna i całkowicie chroniona, kiedy decyduję się na działanie zgodne z tym, co podpowiada mi serce. No właśnie, tutaj podbicie tej wiadomości z Charmsa z parasolem. Wiele osób ma w sobie taki program, że nie mogą działać w zgodzie ze sobą, z tym, co czują, bo to nie jest mądre, bo tak się nie robi, ktoś cię tak zaprogramował. I teraz jest już czas to odkręcić, odkręcasz to, słuchasz swojego serca, ono podpowiada ci, co zrobić, co zmienić, jaką drogą pójść i już widzisz rozwiązanie swoich problemów, już w końcu wiesz, jak pójść naprzód. Jeśli chcesz praktykować wdzięczność, wystarczy 10 minut dziennie, a zobaczysz ogromną różnicę w tym, jak Ci się żyje, jak Ci się manifestuje. To zapraszam Cię na moją medytację wdzięczności. Link do niej za chwilę pojawi się na ekranie, a obok drugi link do czytania z numerem anielskim 777. Co idzie w Twoją stronę przez następne 7 tygodni. Żeby zobaczyć medytację lub czytanie, kliknij w odpowiednią miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.